Yy, Saida, hoy tenemos que? veintisiete. veintisiete.
No creo.
dwudziestego siódmego października. Idziemy na plażę. Con Saida.
Eso.
Saiduta. Na plaża La Barqueta. Zobaczymy, co się dzieje. Na plaży, nie? Także tak wygląda plaża najbliższa mojego miasta. Tak się tu ludzie bawią. A tutaj pokażemy. Ktoś sobie przyjechał terenówką. O, i tak sobie na plaży jest. A tutaj są żółwie. Tu są jaja i te żółwie za jakiś czas same się wylęgną i wyjdą do oceanu, nie? Oczywiście. Także palmy wszędzie, nie? Ocean, nie? A mu sentara, ja. Także idziemy się usiąść. <laughs> Idziemy się, idziemy się usiąść.
Agarra, agarra.
Ranchito dañado, ciąba. <laughs> Jak widać, nie jest sezon i niektóre tutaj liście już są zniszczone. Ale nie szkodzi.
Estamos aquí,
Ja.
¿dónde estamos?
Ej, vamos a estar. Por ahí, tal vez. Pacyfik. Jesteśmy nad Pacyfikiem. Fale Pacyfiku. Plaża La Barqueta. Playa La Barqueta. O. Ostatnia niedziela października. O, jaki wiaterek. Super. Super, super.
Hey.
Ten mi ciąba. Ciąba, ciąba.
Pozdrowienia.
Pozdrowienia. Tam la playa, la playa, la playa. Jesteśmy na plaży. Plaża La Barqueta.
Dobra. Idę sobie na plażę. Playa, playa. Playa La Barqueta. I fale. Czuć ten klimat plaży. Tam ludziska, tu Stanley. Stanley z Torunia. A za mną ocean. Także widzicie. Jest dzisiaj pochmurno, bo jest co? Pora deszczowa. W Panamie październik jest miesiącem deszczu. Dlatego jest deszczowo. A dzisiaj jest przyjemnie pochmurno, zero słońca i wiaterek z nad oceanu. Może być. Ja tam lubię te klimaty. Chociaż nie ma jak to Toruń. Toruń to jest Toruń, nie? Toruń jest the best, ale ocean też jest fajny. O. Playa. Plaża, która się nazywa La Barqueta. dwadzieścia kilometrów od mojego miasta. Najbliższa, nie? Tak się nazywa. Dzisiaj to zero ludzi. Uuu. Zero, zero. Malutko, że tak powiem. Przyjemnie, przyjemnie. Będę szczery, jest przyjemnie. Plaża. Plażowe klimaty. Palmy. Wszystko klimaty. Toruńczyk w Panamie. Słynny Walenty. Walenty jest w Panamie.
Jestem teraz na plaży, bo dawno już nie byłem. Przyjazdu z Polski gdzie? Zanim wyjechałem, to byłem ostatni raz. Także już czas odwiedzić plażę. Przyjemnie. A jak jest przyjemnie, to jest fajnie, ale ja lubię przyjemnie. Tam opowiadam. To coś. Ten klimat.
Hola, perrito. ¿Cómo te llamas?
Te voy a chingar.
Se porta bien, está observando las olas. Está observando las olas, perrito. <laughs> Qué loquito, mira, ya no estaba observando ese bien.
A conocer la gente.
Se va a poner los dueños de nuevo. <laughs>
El perro malo.
Nos encontramos un amigo aquí en la playa, de cuatro patas.
Encontramos un amigo en la playa. Perrito.
Perrito loquito.
Me voy a chingar.
Vamos a correr. No sé de quién es el perro, pero está divertido.
Me voy.
Está súper divertido ese perrito. ¿Ah, perrito loco?